Pani prezydent, szanowny księże kardynale, ekscelencjo, panie marszałku, szanowne panie i panowie. Ten skromny, ale wymowny pomnik katyński przyszło mi odsłaniać i ustawiać dwa razy, tak jak ten zrabowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na Powązkach, który także dwa razy stawiałem i był internowany przez czternaście lat, bo nosił prawdziwą datę zbrodni, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. I z rozkazu ambasady sowieckiej był zrabowany i zbezczeszczony, zabrany z cmentarza Powązkowskiego. Swoją pracę wykonał. Przełamał zmowę milczenia o rosyjskiej, sowieckiej zbrodni dokonanej na polskich oficerach. Zbrodni niespotykanej we współczesnym świecie. Takiej zbrodni nie dokonał nikt. dwadzieścia trzy tysiące polskich oficerów, jeńców wojennych, których chroniły konwencje, prawa wojenne, zostało zamordowanych strzałem w tył głowy przez sowieckich oprawców. Zamordowani zostali i wrzuceni w doły śmierci, przysypani ziemią i jeszcze raz mordowani byli tym, że prawda o nich była zakazana. Rodziny były rodzinami drugiej kategorii. Poza tym rodziny tych, którzy zostali zamordowani, byli wywożeni, wywożeni na bezkresne tereny Rosji w czterech wywózkach. Pierwsza była dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, następne w następnych latach i miesiącach. Ponad półtora miliona osób, dzieci, starców, młodzieży zostało tam wywiezione, a czas na zebranie dobytku wynosił tylko pół godziny. To była zbrodnia dokonana z premedytacją, uzgodniona z drugim okupantem i ciemiężcą Polski, Niemcami, gdyż współpraca pomiędzy Gestapo i N K W D była całkowita i synchronizowana. Tu mordowano, Niemcy mordowali w akcji A B, Rosjanie W tych zbrodniach w Katyniu, w Charkowie, Miednoje i w tysiącach innych miejsc. Do dzisiaj, pomimo że Rosja przyznała się do tej zbrodni, do Polski nie dotarły żadne, czy, to znaczy nie wszystkie dokumenty. Nie dotarło jeszcze wiele tomów, które mogłyby wskazać miejsca pochówku i ilość zamordowanych Polaków. I w takiej sytuacji, w wolnej już Polsce, tak jak powiedział pan Szaniawski, postanowiono zbudować pamiątkowy pomnik przypominający narodowi polskiemu i całemu światu o tym, czym jest Rosja, czym była Rosja, że była ciemiężycielem narodów, że była zbrodniarzem, który siłą zmuszał wszystkich do posłuszeństwa, a niepokornych po prostu bezlitośnie mordował. Wtedy Komitet Katyński rękoma jego szefa Stefana Melaka wykonał prace związane z postawieniem tego pomnika. Wszystko odbywało się przy oporze władz miasta. Nie było odważnych, którzy by wydali decyzję o postawieniu pomnika. Gdy, gdy był już ustalony termin odsłonięcia pomnika, pomnika w dalszym ciągu nie było, bo nie było zgody, było opór. Niezrozumiały. Byliśmy wolnym państwem. Byliśmy, zdobyliśmy niepodległość, a pomnika największej zbrodni ludobójczej dokonanej w drugiej wojnie światowej nie było. I wtedy o godzinie czwartej w nocy Arkadiusz, Sławomir, Stefan Melak, Rosiński Stanisław i jeszcze wielu innych kolegów przywieźli samochodem ten pomnik tu, ustawili. Nie było odważnych, aby go zdemontować. I wtedy nastąpiło odsłonięcie. Hańbiące było to, że w tej uroczystości Wojsko Polskie ustami swych szefów, pana Janusza Onyszkiewicza i pana Bronisława Komorowskiego, odmówiło asysty wojskowej dla wspomnienia starszych kolegów, swych ojców, braci.
Zamordowanych Polaków z rozkazu Rosji. Honor służb mundurowych uratowali strażacy. Pamiętam, jak kompania honorowa Straży Pożarnej wraz z orkiestrą wojskową w pięknych granatowych mundurach, w błyszczących hełmach, w białych rękawiczkach szła krakowskim przedmieściem, wzbudzając wszędzie entuzjazm. Taka była rzeczywistość szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Dobrze, że dzisiaj wojsko jest i brawo mu za to, bo nie była to decyzja oficerów zwykłych, to była decyzja naczelstwa, które wykonywało chyba nie swoje i nie narodowe interesy. Szanowni Państwo, ten skromny, ale wymowny pomnik zasługuje na to, by w tym miejscu zawsze, w każdych okolicznościach stanąć, zmówić pacierz, pacierz, pomodlić się i zadumać nad tym, co ma robić Polak. A Polak powinien. Polak ma szanować pracę, ojczyznę swą kochać, ma o nią walczyć zażarcie, a nie później szlochać, kiedy pokonana cierpi zniewolona. Gdy był czas jej pomóc, była opuszczona. To jest takie momento. Grają larum. Polska musi wrócić do swych tradycyjnych wartości i korzeni. Do, a tymi wartościami był zawsze Bóg, honor i ojczyzna.
I ojczyzna!
Gdy oprzemy się na tych wartościach, nie zmoże nam żadna siła i żadna moc, bo jesteśmy wierni Bogu, wierni ojczyźnie, wierni honorowi.
Honor i ojczyzna!
Dziękuję.
Andrzej Melak, przewodniczący Komitetu Katyńskiego.